I przeciwskręt, czyli każdy słyszał, ale tak naprawdę nikt nie wie, o co w tym chodzi. Już wam pokazuję. Przeciwskręt, czyli kręcę kierownicą w prawo, a motocykl jedzie w lewo. Kręcę w lewo, jedzie w prawo, w lewo, w prawo. Czemu tak się dzieje? Otóż tak się dzieje, ponieważ motocykl jedzie w prosto, chcemy go wybić jakby z równowagi, a on chce potem wrócić. Czyli wybijamy go najpierw w tą, a on sobie potem odbija w tamtą. Czyli kręcę w lewo, żeby jechać w prawo, bo motocykl jako taki efekt żyroskopowy, on chce powrócić do swojej równowagi. Siemano. Czyli dajmy kierownicą w prawo, a motocykl jedzie w lewo. Dajmy w, pra- w lewo, a motocykl jedzie w prawo. Dajmy w prawo, a motocykl jedzie w lewo. Widzicie, to wystarczy nawet paluszkiem wytrącić tak motocykl z równowagi. A zróbmy to tak nie na paluszkach, tylko tak na całych rękach. Czyli to wygląda, że na przykład teraz, o, teraz dałem, teraz popchałem kierownicę w tą stronę i pcham nadgarstkiem i motocykl mi skręca w prawo. Czaicie? Normalnie, jeżeli skręcasz w prawo, to jedziesz w prawo, no nie? No ale właśnie widzicie, w motocyklu nie do końca tak jest. I często też się mówi, że może ktoś nie wie, co to jest przeciwskręt, ale tak naprawdę nieświadomie go używa. Na przykład podczas jazdy wyrobił sobie właśnie taki nawyk. Ot cała technologia i cała magia.